Siemanko widzowie, witajcie w tym wielkim poradniku dotyczących modyfikacji polowych. Postaram się wytłumaczyć modyfikacje na wszystkie czołgi, wszystkie też role pojazdów. Taki wielki uniwersalny poradnik, zapraszam. Modyfikacje polowe są dostępne od 6 poziomu i aby mieć możliwość zamontowania ich na czołgu, nasz pojazd musi być elitarny. Elitarny, czyli gdy wejdziemy w zakładkę badania, musimy mieć zbadane wszystkie moduły oraz zrobione całe drzewko technologiczne w danym pojeździe. Czyli w tym wypadku odblokuję wszystkie moduły oraz odblokuję kolejny czołg. I teraz ta kłódka mi się zwalnia, mój pojazd jest elitarny i mam dostępne ulepszenia polowe. Aby odblokować modyfikacje polowe, potrzebujemy doświadczenia, które zdobywamy na czołgu. I teraz tak, w zależności od poziomu naszego pojazdu, czy to jest 10, 9, 8, 7 czy 6 poziom, bo od 6 tieru są dostępne modyfikacje polowe, potrzebujemy różnej wartości doświadczenia. Im niższy tier, tym po prostu mniej. I w tym wypadku, aby zbadać wszystkie możliwe ulepszenia polowe, na 10 poziomie potrzebujemy 224 tysiące punktów doświadczenia, zwykłego lub wolnego, lub też sumowanego i w tym momencie odblokujemy sobie wszystkie moduły polowe. Często sporo osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale modyfikacje polowe zawsze warto chociaż odblokować. Zobaczcie sobie sami. Otóż, jeżeli będziemy podnosić pojazd, to dostajemy stałą premię plus 1% do punktu wytrzymałości pojazdu. I nie musimy nic kupować, tylko odblokować to doświadczenie. Dlatego warto odblokowywać sobie chociaż te poziomy i nie musimy wydawać kredytów, żeby to kupić, bo zawsze to zboostuje nasz pojazd. Przed tą aktualizacją wielu z Was miało zaznaczone przyspieszenie szkolenia załogi. I piszecie na przykład na streamie: Kamil, gram bitwę czołgami 10 tieru, a nie dostaję doświadczenia. Jak to jest możliwe? Otóż upewnijcie się, że macie to odznaczone w celu właśnie grindowania expa na danych pojazdach, bo wcześniej nie było to aż tak potrzebne. Zanim przejdziemy do tego, co w lewo, co w prawo, co wybierać, czego nie wybierać, to przejdziemy do modyfikacji alternatywnej, która jest zawsze na pierwszym i trzecim poziomie. Na czym polega modyfikacja alternatywna? Jest to prosta sprawa. Jeżeli odblokujemy pierwszy poziom, to mamy możliwość jedynki i dwójki przy materiałach eksploatacyjnych oraz amunicji. W przypadku trzeciego poziomu mamy również wyposażenie. I jest to super interfejs i bardzo przydatny według mnie. Otóż wyobraźmy sobie scenariusz, że rzucę nam miejską mapę, a mamy czołg lekki. No i co możemy w tym wypadku spotować i asystować? No praktycznie nic. Dlatego Wargaming stworzyło taką opcję, że możemy sobie wybierać zestaw modułów. W tym wypadku mam wersję numer 1, czyli moduły tylko i wyłącznie pod spotowanie i wersję numer 2, które są pod robienie damage'u. Wrzucę nam miejską mapę, wybieram sobie dwójkę. Rzucę nam otwartą mapę, wybieram jedynkę. Tak samo z amunicją. Rzuci nas na ósme tiery, wybieram sobie jedynkę, żeby mieć zwykłą amunicję. Rzuci nas na 10. tiery, wybieram sobie dwójkę, bo wtedy łatwiej jest mi przebić. I zobaczcie, że została podana w menu taka opcja, jak tutaj sobie zjedziemy. Przełączanie konfiguracji na ekranie ładowania. To polecam zaznaczyć dla osób, które mają słabszy komputer, a też wam zaprezentuję dlaczego.
Mamy taką opcję jak wybierz konfigurację i tutaj mam zestaw na spotowanie i zestaw na robienie damage'u, gdzie mam więcej HP i takie moduły pod damage. Jak i teraz widzę, że matchmaking jest na 8 tiery, to wybiorę sobie zestaw tam, gdzie miałem 20 APCR-ów i 10 hitów. I tym sposobem dostosowałem się do tego, jaką rzuciło mi mapę i jakich przeciwników i wybrałem po prostu najlepsze moduły, jakie mogłem wybrać według tego losowania. I teraz coś, co jest rewelacyjną rzeczą dla osób, które nie posiadają fioletowych, czerwonych modułów lub mają ich bardzo mało. Wargaming wprowadziło dodatkową opcję, dodatkowy slot. W wypadku czołgów ciężkich mamy do wyboru mobilność oraz siłę ognia. Na czołgach ciężkich zawsze dajemy dosyłacz tak naprawdę, chyba że jest to magazynek. Wybrałem siłę ognia i w tym wypadku przerzucam sobie mój dosyłacz na ten drugi slot, który jest teraz w tym momencie premiowany. Czyli zamiast, tutaj ma 11,5%, a wcześniej miał 10%. Czyli mamy dodatkową moc do siły ognia do przeładowania. Do takiego czołgu jak 277 premia do dosyłacza jak najbardziej wskazana i dla większości czołgów ciężkich również, ale weźmy też pod uwagę trochę wolniejsze czołgi ciężkie. Super Conqueror. Tutaj zamiast premii do dosyłacza dałem premię do turbosprężarki i uważam, że to jest bardziej przydatne i dzięki temu będziemy szybciej dojeżdżać do bitwy. A jeżeli chodzi o Mausa czy S100, to już w ogóle nie będę mówić, tam turbosprężarka jak najbardziej się przyda. Bitwy w wocie często są bardzo szybkie, takie pewnie doświadczacie i premia na tych wolniejsze czołgi ciężkie do turbosprężarki bardziej wskazana niż do dosyłacza. W przypadku czołgów lekkich mamy do wyboru mobilność lub siłę ognia. Raczej wybierałbym mobilność, ponieważ turbosprężarka na czołgu lekkim z boostem też daje naprawdę sporo. Jednak siła ognia również dla niektórych lighty też jest wskazana, jeżeli bardziej skupiacie się na robieniu damage'u, czemu nie? Też to jest takie 50-50 w zależności od waszego stylu gry. W przypadku czołgów średnich mamy do wyboru zwiat lub żywotność. Raczej, chyba że gracie z optyką, zwiat może wam się przydać. Na niektórych medach można grać ze spokojem z optyką, ale żywotność, miejska mapa to jak najbardziej HP nam się przyda. W szczególności jeżeli gramy turnieje, tam boost do HP, tak naprawdę każdy gra z boostem na HP i to premia jeszcze do HP dużo nam daje, więc weźcie to pod uwagę, jeżeli chcecie grać jakieś turnieje, to premia do żywotności na medach jak najbardziej jest wskazana. W wypadku niszczycieli czołgów mamy do wyboru zwiat lub żywotność. Tutaj zależy też od waszego stylu gry. Jeżeli gracie z lornetką albo optyką, to polecam zwiat. Przykładowo STRV, często mamy konfigurację z lornetką, czy na przykład też Skorpion. A gdy weźmiemy sobie takiego jak Pancera, to tutaj polecam do wyboru żywotność, bo takie HP nam się przyda. To jest taki tedek, który potrzebuje tego HP jeszcze więcej. I ten bonus mu naprawdę się przyda, bo walczy na przykład w mieście. Każda klasa ma różne modyfikacje polowe. Zaczniemy od czołgów ciężkich. Widzimy tutaj mamy różne role, każdy ten pojazd ma i postaram się mówić dla wszystkich tych właśnie ról. Przejdziemy do modyfikacji polowych i ważne jest to, że każdy czołg ciężki ma po lewej stronie dokładnie to samo, więc będę omawiać to jakby uniwersalnie dla każdej roli. Natomiast po prawej skupię się osobno.
I też jeszcze ważna notka, wszystkie te modyfikacje, które omawiam, są brane pod mój styl gry. I nie każdy gra tak samo, niektórzy bardziej agresywnie, niektórzy bardziej defensywnie, więc te modyfikacje mogą wam się różnić w zależności od tego, jak wykorzystujecie te pojazdy i to też miejcie na uwadze. Dobra, domyślam się, że teraz przechodzimy do najciekawszej rzeczy, czyli które te modyfikacje polowe. Mamy do wyboru plus 5% do prędkości obrotu kadłuba i plus 10% do wytrzymałości zawieszenia, minus 7 do utrzymania prędkości jeździe w każdym terenie. Z drugiej strony mamy dokładnie to samo, tylko że na odwrót. Tutaj jest plus 7 do utrzymania prędkości przy jeździe w każdym terenie, minus 5% do obrotu kadłuba i minus 10 do wytrzymałości zawieszenia. W większości wypadków dla czołgów ciężkich polecam wersję numer tą po lewej stronie do utrzymania prędkości. Jednak w wypadku takich super ciężkich czołgów typu S100, Maus i tak dalej, bardziej skupiłbym się na tej drugiej wersji. Jeżeli nie jesteście pewni, to możecie tą wersję skipować, bo to jest trochę takie skomplikowane, powiedziałbym, w zależności od sytuacji. Uważam, że też super czołgi ciężkie powinny się lepiej, że tak powiem, obracać w wypadku tam objazdu naszego czy coś, a takie czołgi jak Chieftain 277 czy coś, to po lewej stronie. Poziom czwarty. Do wyboru plus 5% do szybkości celowania, plus 3% do rozmiaru okręgu celowania. Z drugiej strony minus 3% rozmiaru okręgu celowania, plus 5% do szybkości celowania. Tutaj wybramy opcję po lewej stronie na każdym czołgu ciężkim. Dlaczego? Wielokrotnie w wocie mamy taką sytuację, gdzie po prostu snajpimy. Gościu jest gdzieś po drugiej stronie mapy, celujemy i tak naprawdę najczęściej jest taka sytuacja, gdzie po prostu oddajemy te strzały już w pełni wycelowane. Czekamy, aż to kółko się do końca skupi i najlepszą modyfikacją jest to właśnie po lewej stronie, żeby ten okrąg był jak najmniejszy, żebyśmy mieli jak największą szansę, żeby trafić. Oczywiście ja tutaj mówię w swoim wypadku, jak to u mnie wygląda i zdecydowanie wybrałbym tą opcję po lewej stronie dla każdego czołgu ciężkiego. Minus 10% do czasu ogłuszenia, minus 15% dodatkowego czasu ogłuszenia, minus 3% zasięgu widzenia, no i po drugiej stronie jest po prostu na odwrót. I tutaj według mnie wybieramy opcję po lewej stronie. Będziemy mieć mniejszy zasięg widzenia, ale skupmy się przede wszystkim na naszym zasięgu widzenia. Jeżeli będziemy mamy go bardzo mało, gramy jakimś 8, 7, 9 tierem, to tak naprawdę ja bym nic nie wybierał. Jeżeli mamy na załogantach perki na spotowanie, typu rozeznanie w sytuacji oraz zwiat i mamy tego zasięgu już tak około to 445, to możemy delikatnie zmniejszyć sobie ten zasięg widzenia na korzyść tego. W bitwach losowych często jest jednak ta artyleria, może trochę rzadziej ostatnio, ale nadal często i to bonusik do czasu ogłoszenia, żeby był krótszy, jak najbardziej się przyda i to dotyczy się tak naprawdę każdego czołgu ciężkiego, więc te dwa moduły na 100% na każdym czołgu ciężkim, a te to według uznania na większości według mnie po lewej stronie, na tych bardziej cięższych czołgach po prawej stronie. Kolejny moduł, który jest już dedykowany dla tych szturmowych czołgów ciężkich typu Maus, S100 i tak dalej, to są te szturmowe czołgi ciężkie i mamy coś takiego jak plus 5% do obrotu kadłuba, plus 2% do maksymalnej prędkości, plus 15% do uszkodzenia pocisku OB i taranowania, plus 8% do czasu wygłoszenia, minus 20% do ochłogi załoganta od zranienia.
Jeżeli wybraliśmy to po lewej stronie, czyli izolację akustyczną i mamy tu mniejszy czas ogłuszenia i minus 15% dodatkowego czasu ogłuszenia, to zdecydowanie wybierajcie opcję po prawej stronie, ponieważ wtedy wasze czołgi ciężkie będą szybciej jeździć i nadal, jeżeli chodzi o to czas ogłuszenia, w tym wypadku będzie nadal jakby minus 2% i nawet się nie zastanawiajcie, czołgi ciężkie, które jadą 2 km szybciej i mają lepszy obrót, są lepsze. Znaczy, jeżeli w przypadku, oczywiście mówię tu o swoim stylu gry, ja potrzebuję tej prędkości i ona jest bardzo ważna. Jeżeli właśnie czołgi są wolne, to każdy kilometr na godzinę dużo zmienia tak naprawdę i ja zdecydowałbym się na tą opcję. Dodatkowy system bezpieczeństwa, plus 30% do wytrzymałości modułów wewnętrznych, plus 5% do szybkości napraw, minus 5% do obrotu działa i plus 5% do rozrzutu podczas obrotu działa. Prędkość obrotu działa totalnie nas nie interesuje w wocie i rozrzut podczas obrotu działa w wypadku tych super czołgów ciężkich według mnie i tak często jedziemy po prostu na tyle wolno, że nasze czołgi są w pełni skupione i nie strzelamy to jakby w ruchu czy coś takiego. Znaczy strzelamy w ruchu, ale ten celownik jest dosyć mały i tak, bo te czołgi wolno jeżdżą. Dlatego wybrałbym tą opcję, żeby szybciej się naprawiać i mieć większą wytrzymałość tych modułów wewnętrznych. Tą właśnie po lewej stronie i tak właśnie prezentuje się konfiguracja na S100 według mnie i tych szturmowych czołgów ciężkich. Dobrze, teraz uniwersalne czołgi ciężkie. Te moduły po lewej stronie mieliśmy omówione wcześniej, bo się powtarzają. I mamy coś takiego jak plus 2 km do maksymalnej prędkości jazdy wstecz i minus 10 do prędkości obrotu działa. Po drugiej stronie analogicznie na odwrót. I tutaj zdecydowanie wybrałem plus 2% do maksymalnej prędkości wstecz. Często dojeżdżamy na przykład takim super conquerorem na pozycję na wieżę i musimy się wycofać, bo po prostu za dużo przeciwników nas puszuje i te 2 km dużo nam da, a prędkość obrotu działa tak naprawdę nie jest przydatna. I ostatni moduł na tych uniwersalnych czołgach ciężkich to jest minus 15% do uszkodzenia OB i taranowania, minus 8 do czasu ogłuszenia, plus 20 do ochrony załogi i ranienia, plus 4 do rozrzutu podczas ruchu i plus 4 do rozrzutu podczas obrotu kadłuba. Tutaj decyduję się na wersję numer lewą, w szczególności dla Super Conquerora, gdzie nasza celność jest po prostu świetna. Możemy stracić trochę na celności, ale ważne jest to, żeby mieć to ogłuszenie od arty jak najmniejsze, bo to wielokrotnie rujnuje nam bitwy. Taka arta, która ciągle nas ogłusza, sporo może namieszać, a większość tych uniwersalnych czołgów ciężkich ma też dobre celowanie same w sobie i tutaj skupiłbym się na tą opcję po lewej stronie i ją wybrał. Tak się prezentują te wszystkie moduły na tych uniwersalnych czołgach ciężkich, tu w tym wypadku dla Super Conquerora. Dobrze, teraz przechodzimy do czołgów ciężkich przełamania. Po lewej stronie bez zmian. I w tym wypadku tutaj mamy opcję plus 4% do maksymalnej prędkości naprzód, minus 7 do prędkości obrotu działa i minus 5 do szybkości celowania. Zdecydowanie wybieramy opcję, żeby jeździć jak najszybciej i zwiększamy ten max speed do plus 4 km na godzinę. Wybieramy opcję po lewej stronie. I teraz mamy kolejną opcję. Tutaj mamy już plus 2% do punktu wytrzymałości, ale plus 4 do rozrzutu podczas ruchu i plus 4 do rozrzutu podczas obrotu kadłuba. W szczególności te strzały podczas ruchu. Gdy gramy takim obiektem 277, często oddajemy jakieś takie strzały z woleja czy coś.
I też strata punktu wytrzymałości nie jest do końca wygodna. Jednak tutaj jest minus 2%, a w wypadku, gdy zdobędziemy sobie ósmy poziom tych modyfikacji, to mamy plus 3% do punktu wytrzymałości pojazdu. I tutaj ja wolałbym stracić to HP, a zyskać na celności i wybieram tą opcję po prawej stronie. Mamy lepsze celowanie, a i tak mamy jakby plus 70 i minus 40, czyli plus 30 punktów wytrzymałości ogólnie, więc będziemy mieć trochę więcej tego HP. Jeszcze też możemy grać z boostem na HP, jakby nam to HP było mało, ale zdecydowałem się na tą lepszą celność bardziej niż HP. Dobra, przechodzimy teraz do czołgów średnich. Pierwszy moduł. Po lewej stronie mamy te same do czołgów średnich, po prawej w zależności od roli są inne. Pierwszy moduł jest minus 50% do kary uszkodzonego magazynu amunicji uszkodzonego silnika, plus minus 20% do rozrzutu przy uszkodzonym dziale, minus 4% do prędkości obrotu kadłuba i minus 4% do obrotu działa. Prędkość obrotu działa bezużyteczna, w ogóle nam się nie przydaje. Prędkość obrotu kadłuba. W większości czołgów średnich też to nie jest tak naprawdę użyteczne. W wypadku czołgów ciężkich lepiej tam się trochę szybciej obraca i tak dalej. W wypadku medów według mnie nie i decyduję się na tą opcję po lewej stronie dla każdego czołgu średniego tak naprawdę. Zdarza nam się, że nam ten silnik padnie, mimo że mamy ten zestawy naprawcze, które się odnawiają, albo amorak, a 50% to jest naprawdę dużo. Rozrzut przy uszkodzonym dziale już trochę mniej użyteczny, ale coś tam jednak też da, ale w szczególności ta pierwsza opcja to minus 50% bardziej do mnie przemawia i te obroty kadłuba, jak i działa, raczej bezużyteczne medy. Czwarty poziom. Mamy tutaj plus, minus 3% do rozrzutu podczas ruchu, minus 3% do rozrzutu podczas obrotu kadłuba i plus 2% do rozmiaru okręgu celownika. To wszystko zależy od waszego stylu gry. Powiem wam tak, jeżeli gracie na przykład natarcia na 907, no to opcja po lewej zdecydowanie. Jeżeli gracie Leopardem, opcja po prawej, żeby mieć mniejszy okręg celownika. W wypadku randomów ja osobiście uważam, że częściej oddaję te strzały, które są w pełni wycelowane, to znaczy czekam, aż mi się celownik skupi do końca i wtedy oddaję strzał. W szczególności na takich pojazdach jak Batchat, Progetto. No na 430U nie do końca. Na 430U wybrałbym chyba jednak tą opcję, bo tutaj też mobilnie jeżdżę. Jeżeli nie jesteście pewni, to nie musicie wybierać też jakiejkolwiek opcji, żeby nic nie stracić, nic nie zyskać. Ale na większości medów wybrałbym chyba opcję po prawej stronie, bo z takiego własnego doświadczenia częściej po prostu czekam, aż ten celownik mi się skupi do końca i wolę mieć ten okrąg mniejszy, więc na większości medów wybieram tą po prostu opcję. Kilometry do maksymalnej prędkości jazdy wstecz, plus 5% do szybkości napraw zawieszenia i minus 3% do maskowania. Zdecydowana większość medów po lewej stronie, z wyjątkami takimi jak Batchat, który może nam się nadawać do spotowania i to maskowanie nam się przyda, Leopard, z którym snajpimy i chcemy być jakby później wyspotowani, i uważam, że maskowanie nam meda, wiadomo, przyda się, ale prędkość wstecz jest bardzo przydatna, w szczególności na takim CS-ie na przykład. Wiadomo, zajmujemy jakąś miejscówkę, chcemy się szybko wycofać, nie zdążymy się obrócić i chcemy się tak jakby tyłem wycofać, to spoko, ale napraw zawieszenia na 430U chcemy jak najszybciej naprawić to zawieszenie. Tak naprawdę na E50M to maskowanie nam się nie przyda, chcemy jak najszybciej naprawić te gąski, jeżeli nam padną. I ta opcja do naprawy Naprawy zawieszenia najbardziej do mnie przemawia z tych wszystkich i jazda wstecz też się nam bardzo przydaje, a to maskowanie minus 3%, tak jak mówiłem wcześniej, na jakieś takie medy te wyjątkowe, Leopard, Bat, spoko, na resztę medów raczej po lewej stronie. Dobrze, teraz przechodzimy do prawej strony, czyli specjalnych modyfikacji dla szturmowych czołgów średnich. I mamy coś takiego jak plus 2% do punktu wytrzymałości pojazdu i minus 3% do szybkości celowania. Zobaczcie sami, że dostaliśmy plus 2% do punktu wytrzymałości pojazdów. I tutaj na czołgach średnich, według mnie, szybkość celowania zdecydowanie nam się bardziej przyda niż to dodatkowa premia do HP, bo tak naprawdę z HP nie tracimy nic, dostaliśmy plus 30, straciliśmy minus 30. Jeżeli gralibyśmy jakieś turnieje, klanówki, CW, twierdze czy coś, to HP nam się bardziej przyda niż celowanie, takie mam zdanie. A w wypadku bitew losowych zdecydowanie opcja po prawej stronie wygrywa i tu bardzo polecam właśnie tę szybkość celowania. I teraz ostatni moduł, podobnie jak w czołgach ciężkich, mamy tu plus 3% do mocy silnika, minus 8% do uszkodzenia taranowania, plus 8% do uszkodzenia zadawanych taranowaniem, minus 3 do zasięgu widzenia, plus 2 do rozrzutu podczas obrotu działa. Weźcie pod uwagę swój zasięg widzenia. Jeżeli weźmiecie sobie tą opcję i będziecie mieć poniżej 445 zasięgu widzenia, w tym wypadku 437, to jest na med do 10 poziomu słabo. Jak najlepszy view range 445 na 10 poziomie to jest taki must have. Jeżeli będziecie mieć to po tej zmianie, to polecam tą zmianę. Jeżeli nie, to nie wybierajcie nic. Zasięg widzenia na randomach jest według mnie bardzo ważny i bierzcie pod uwagę swój właśnie zasięg widzenia. Ta opcja po prawej stronie jest według mnie lepsza, bo moc silnika, czyli lepsza moc na tonę, to będzie nam dawać między innymi, jest bardzo istotna w wypadku medów, chcemy jak najszybciej dojeżdżać na tę pozycję i to nam się najbardziej przyda, ale tak jak już mówiłem, weźcie pod uwagę zasięg widzenia. Dobra, przechodzimy do uniwersalnych czołgów średnich i tutaj mamy pierwszą opcję po prawej stronie, lewa jest bez zmian, omówiliśmy ją wcześniej. Plus 2 km do prędkości naprzód i minus 3 do zasięgu widzenia. Zasięgiem widzenia omawiałem to wcześniej i tutaj zdecydowanie wybieram opcję po lewej stronie. Nawet gdybyśmy mieli poniżej 445, to i tak ta prędkość daje naprawdę dużo w tych randomach, te 2 km więcej na medzie sporo może nam namieszać, możemy zdążyć na przykład na jakąś miejscówkę czy coś. I ja osobiście tutaj wybierałbym te 2 km, są nawet ważniejsze niż ten zasięg widzenia, możemy go mieć trochę mniej, ale żeby dojrzeć tę pozycję, to dużo nam zmieni. I poziom 8, mamy tutaj opcję plus 10 do szybkości napraw zawieszenia, plus 5 do obrotu i minus 30 do wytrzymałości zawieszenia. Według mnie opcja po prawej stronie, żeby szybciej po prostu naprawiać to zawieszenie, częściej nam się przyda i ta prędkość obrotu też jest dodatkowym takim fajnym bonusem. Wytrzymałość zawieszenia aż taka istotna według mnie nie jest i opcja po prawej stronie wygrywa.
Teraz mamy czołg średni wsparcia, Batchat i po prawej stronie mamy coś takiego jak minus 5% do czasu przeładowania. Tam, gdzie widzicie mniejszy czas przeładowania, zawsze to bierzecie, nieważne co tracicie tak naprawdę. Mamy plus 5% do szybkości celowania i plus 15% do rozmiaru okręgu celowania po oddaniu strzału, ale szybkość, czas przeładowania w wocie DPM jest dla mnie najważniejszy i zdecydowanie większość fioletów też mi się wydaje, że podobnie myśli. Czas przeładowania najważniejszy to zdecydowanie po lewej stronie. I poziom 8, plus 2 km do maksymalnej jazdy naprzód, plus 2 do mocy silnika, minus 3 do zasięgu widzenia. Zdecydowanie opcja po lewej stronie, nawet jak będziemy mieć tego zasięgu mniej niż 445, to 2 km i 2% do mocy silnika dużo nam naprawdę daje i ta opcja po lewej stronie jest bardzo fajna. Teraz snajperski czołg średni, czyli CS63, lewa strona bez zmian, prawa strona tutaj minus 3% do czasu przeładowania i plus 5% do rozmiaru okręgu. Zdecydowanie czas przeładowania wygrywa, jest najważniejszy w tej grze, żeby jak najszybciej ładować, jak najlepszy DPM mieć. To się liczy, żeby zadawać jak najwięcej uszkodzeń, więc to wybieramy. I ósemka mamy plus 5% do mocy silnika i minus 5% do szybkości celowania. Też bierzemy moc silnika na medach, żeby szybciej dojeżdżać na tę pozycję. To już również nam się bardziej przyda niż lepsze celowanie i to wybieramy. Dobra, teraz czołgi lekkie, lewa strona. Tutaj mamy opcję albo plus 3% do mocy silnika, albo minus 2 km do maksymalnej prędkości. Najczęściej te lighty szybko rozwijają tą prędkość swoją maksymalną i możemy tutaj dać sobie jeszcze większą prędkość naprzód, a minus 3 do mocy silnika. Tu zdecydowanie ta opcja wygrywa. Poziom czwarty mamy minus 3% do czasu przeładowania i plus 3% do okręgu. Zwiększamy DPM, czyli minus 3% do przeładowania. Zdecydowanie też ta opcja wygrywa. Poziom piąty tu jest minus 15 do uszkodzeń OB i taranowania, minus 8 do czasu ogłuszenia, plus 20 do ochrony załogi przed zranieniem i minus 3 do maksymalnej prędkości jazdy wstecz. To jest dosyć kontrowersyjne, takie powiedziałbym, nie jestem w tym do końca pewny, ale raczej opcja po lewej stronie, bo często na randomach dostajemy z tych haeków, jesteśmy taranowani przez inne czołgi, również tarty, no może często nas nie ogłuszają, ale ochrona załogi, Manticora, mamy tylko dwóch załogantów, więc ta załoga jest bardzo ważna i raczej opcja po lewej stronie, jeżeli nie jesteście pewni, bo też możecie uciekać tak do tyłu z pozycji, chociaż lightem najczęściej też się obracacie, więc nie wiem, czy też cofacie się tym lightem bardziej. Na czołgach ciężkich i medach się cofacie, a na lightach w sumie nie za bardzo, więc opcja po lewej stronie według mnie raczej wygrywa. I teraz coś dla uniwersalnych czołgów lekkich i mamy do wyboru plus 2 do maskowania, minus 2 do zasięgu widzenia. To jest bardzo kontrowersyjne według mnie i tutaj możecie mieć przeróżne opinie, ale według mnie więcej jest mieć maskowania i być to jakby później wykryty, w sensie nie być wykryty na przykład w krzakach w ruchu, czy coś trudniej, żeby przeciwnik nas wykrył, niż lepiej widzieć, bo i tak na tych lightach osiągamy naprawdę fenomenalny view range i bardziej skupiłbym się na tym maskowaniu niż na zasięgu widzenia, ale druga opcja też jest poprawna, również brak opcji również jest odpowiedzią poprawną i to zależy tak naprawdę wszystko od waszego stylu gry.
I to ciężko, że tak powiem, określić, zależy dużo od mapy, losowań, rozjazdów i tak dalej, ale raczej ja bym wybierał tą opcję po lewej stronie. I teraz poziom 8, minus 3% do maskowania pojazdu przeciwnika będących w ruchu i plus 3% do maskowania pojazdu przeciwnika za roślinnością. I tutaj według mnie opcja po prawej stronie jest lepsza, czyli minus 3 do maskowania pojazdów za roślinnością, a plus 3 do maskowania w ruchu. Bo zaświecamy przeciwnika, jeżeli ktoś się rusza tak naprawdę, to ma bardzo mało tego kamuflażu i my na tych lightach mamy naprawdę fenomenalny view range i zawsze jeżeli ktoś jest w ruchu, to go spotujemy, chyba że to jest light, to wtedy jest trochę inaczej. A jeżeli jest za roślinnością, to nawet mając tego CVS-a, ten system obserwacji dowódcy, nie zawsze go spotniemy, a tutaj mamy dodatkowe minus 3%, więc ja kierowałbym się opcją tą właśnie po prawej stronie, bo trudniej jest zaświecić przeciwnika za właśnie krzakiem, a bardzo łatwo jest, jeżeli ktoś się rusza i opcja po prawej stronie wydaje mi się być no, zdecydowanie poprawna. A kolejną klasą lightów są kołowe czołgi lekkie, czyli w tym wypadku EBR 105 to są jedyne kołowce francuskie i mamy do wyboru minus 10 do uszkodzeń od taranowania, plus 10 do uszkodzeń zadawanych taranowania, plus 30 do wytrzymałości modułów wewnętrznych, plus 3 do czasu przeładowania. Wolimy mieć jak najlepszy DPM, czyli wybierzemy tą opcję minus 3, jednak też na randomach zdarza nam się, że przeciwnik nas taranuje czy coś, chociaż tym EBR-em w sumie na randomie łatwo jest uciec od przeciwnika, więc raczej tutaj zdecydowanie opcja, żeby szybciej ładować i mieć jak najlepszy DPM. Teraz poziom 8 i tu mamy plus 10 do szybkości napraw zawieszenia, plus 25% do ochrony załogi przez zranienie, minus pół sekundy do czasu, jaki pojazd przeciwnika pozostaje dla Ciebie widoczny. Zdecydowanie chcemy jak najszybciej naprawić to nasze zawieszenie na takim kołowcu i opcja po prawej stronie jest optymalnym wyborem. I tym sposobem mam nadzieję, że wszystko wam wyjaśniłem. Jeżeli pomógł wam ten materiał, to śmiało zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, bo to dużo daje. Trochę czasu na ten temat poświęciłem i starałem się jak najlepiej to wam wszystkim wytłumaczyć. Mam nadzieję, że sporo rzeczy wam rozjaśniłem i nie będziecie mieć problemów do wyboru modyfikacji polowych oraz jak to działa, co robić i tak dalej. Jeżeli ten materiał był pomocny, to śmiało podsyłajcie też innym graczom, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, to elo!